Udało się dotrzymać do meczu w pierwszym składzie. No nie było za łatwo, bo tych sytuacji nie kreowali, ale coś tam próbowali stworzyć, więc trzeba było być cały czas skupionym. No ale fajnie, nie? Na zero z tyłu, wygrany mecz, także nic, tylko się cieszyć. Uważam, że super wygląda nasza gra. Trener, z tego co wiem, był zadowolony też. Mi również się podobało to, jak graliśmy. Z fantazją, z radością. Każdy był pewny siebie, no wydaje mi się, że super się to oglądało. No oczywiście mieliśmy tę sytuację, tylko brakowało gdzieś skuteczności. Wiadomo, moglibyśmy ten mecz wcześniej zabić, 2-0 i mieć spokój. A tak strzeliliśmy na 1-0 dopiero w samej końcówce i Piast rzucił wszystko do przodu i też była nerwówka, więc no szkoda, że tego meczu nie udało się zabić wcześniej, ale najważniejsze jest zwycięstwo, 3 punkty, czyste konto. To nas cieszy najbardziej.
Kryspin, a powiedz ten taki powrót w zasadzie do tego składu, co było w zeszłym sezonie, prawda? Ty z Rafałem gdzieś w środku obrony, to dla ciebie wiadomo, to plus, ale jak tą defensywę właśnie oceniasz, tak? To prezentujecie się bardzo dobrze w tej chwili.
Ja też się bardzo dobrze czuję z Rafałem. Wydaje mi się, że stworzymy zgrany duet stoperów. Cieszę się, że wróciłem do pierwszego składu. Te wyniki są satysfakcjonujące. Mamy 0 z tyłu, drugi mecz z rzędu, więc ja jestem bardzo z tego zadowolony.
Ten mecz z Koroną, Korona też gdzieś tam no, dzisiaj na Rakowie 1-1, jak sądzisz, jak to tam może wyglądać?
Na pewno będzie to ciężki mecz. Korona to jest bardzo waleczny zespół. Będą gryźli trawę, żeby wygrać ten mecz, ale my na pewno się tam nie położymy i będziemy gryźli trawę dwa razy bardziej niż oni. Aczkolwiek cieszę się, że to w końcu zatrybiło. Te wyniki są takie, jakie być powinny. Tak jak pan mówi, no brakuje jeszcze trochę tej skuteczności z przodu, ale zostało mało meczów, więc mówić, że mam nadzieję, że to nadejdzie, to tak już mało czasu zostało, ale jak będziemy wygrywać po 1-0, to też się nic nie stanie.